Dzień dobry. Dziś japoński komplet klasy światowej, który nadal tę klasę utrzymuje. Kwintesencja epoki, czyli lustrzanka Yashica F X D, której będzie towarzyszył teleobiektyw sto trzydzieści pięć milimetrów ze światłem dwa osiem. Ta małoobrazkowa lustrzanka powstała w roku osiemdziesiątym i jest kwintesencją sprzętu tamtych czasów. Wygląda jak setki innych i jeśli ktoś lubi akurat tę estetykę, będzie zadowolony. Aparat nie ma żadnych ograniczeń i umożliwia nastawy wszystkich parametrów, a także pracę automatyczną z priorytetem przysłony. Rodzina tych aparatów była spora. Część z nich produkował także Contax, a wspólną bolączką większości jest skóropodobne tworzywo, które zupełnie już się zdegradowało, pozostawiając szary podkład, na szczęście nie wyglądający szczególnie źle. Migawka jest elektroniczna, dzięki czemu czasy są odmierzane dokładnie. Obraz w wizjerze jest duży, jasny, kryje dziewięćdziesiąt pięć procent kadru i znajduje się tam aż szesnaście diod świecących. Matówka zawiera mikropryzmat oraz klin. Do tego mamy tutaj nastawy czułości z kompensacją, samowyzwalacz i blokadę pomiaru światła. Po prostu idealnie dla fotografa, który wie czego i jak używać, ale czasem korzysta też z automatyki. Mocowanie obiektywów to oczywiście bagnet Yashica Contax, który od lat nie jest już rozwijany. Jedyne czego brakuje to podglądu głębi ostrości, lecz funkcja ta w aparatach klasycznych jest mało użyteczna ze względu na mocne przyciemnianie obrazu. Najpierw należy odkręcić pokrywę komory baterii i umieścić tam dwie półtorawoltowe baterie L R czterdzieści cztery lub podobne. Bez zasilania aparat nie działa w ogóle. Komorę filmu otwieramy typowo, ciągnąc za gałkę zwijacza. Z lewej strony umieszczamy kasetkę, a następnie wyciągamy film i wsuwamy jego końcówkę w szczelinę szpuli zwijającej. Obracamy powoli dźwignię naciągu, sprawdzając, czy film został zaciągnięty. Perforacja powinna trafić w ząbki w tych trzech miejscach. Zamykamy komorę filmu i wykonujemy dwa zdjęcia na części prześwietlonej filmu, za każdym razem naciągając film i wciskając spust. Podczas naciągania filmu zwracamy uwagę, czy obraca się także gałka zwijacza.
Tutaj znajduje się licznik zdjęć, który zeruje się automatycznie po otwarciu aparatu. Jeśli chcielibyśmy pracować w trybie w pełni manualnym, wystarczy tylko ustawić przysłonę pierścieniem na obiektywie oraz czas pierścieniem otaczającym spust. Jednak by korzystać ze światłomierza oraz możliwości trybu automatycznego, należy najpierw ustawić czułość, obracając tym kołem tak, by ta zrównała się z wartością oznaczoną iks jeden. Przestawiając ją w górę lub w dół, możemy wprowadzić kompensację ekspozycji o dwie wartości E V w obie strony. Spust pracuje inaczej niż w większości lustrzanek. Od razu wykonuje zdjęcie. Do włączenia światłomierza służy ten przycisk. Gdy go wciśniemy, zobaczymy w wizjerze wartość czasu nastawioną, tam dioda będzie migać, oraz zmierzoną przez światłomierz. Tam dioda będzie się świecić cały czas. Jeśli zobaczymy tylko jedną migającą diodę, będzie to znaczyć, że nastawy są takie same jak zmierzone. Przestawiając koło czasów w pozycję A E, sprawimy, że czasy będą się dobierać automatycznie. Przestawiając tę dźwignię na tę pozycję, zablokujemy pracę światłomierza. Może to być przydatne przy fotografowaniu kontrastowych scen, wybierając naświetlanie na światła albo na cienie. Natomiast ta pozycja sprawi, że po wciśnięciu spustu nastąpi dziesięciosekundowe odliczanie samowyzwalacza. Ostatnią rzeczą, jaką należy zrobić, to ustawienie ostrości. Patrząc przez wizjer za pomocą zewnętrznego pierścienia staramy się złożyć przesunięty obraz w całość. Po wykonaniu ostatniego zdjęcia film zwijamy do kasety. W tym celu należy odciągnąć tę korbkę i po wciśnięciu przycisku znajdującego się na spodzie zwinąć film zgodnie ze strzałką widoczną na niej. Obiektywy stałoogniskowe pochodzące z czasów prezentowanej Yashiki generalnie reprezentowały sobą dobrą jakość i dzieliły się na dwie grupy: wielowarstwową M L i powlekane pojedynczo D S B o nieco słabszym tłumieniu świateł. Te zwykle były dostępne w zestawach z aparatem i takim jest teleobiektyw Yashica D S B sto trzydzieści pięć ze światłem dwa osiem. Mimo niższego pozycjonowania jest to bardzo przyzwoity obiektyw zawierający sześciolistkową przysłonę. Uwzględniając światło, nie jest szczególnie duży i ciężki i pewno dlatego minimalna odległość ostrzenia to aż sto osiemdziesiąt centymetrów. Większy skok musiałby powiększyć rozmiary obudowy. Zacznijmy od przysłony osiem. Dalekie plany w ujęciu pod światło ukazują dobrą pracę w scenach kontrastowych. Ostrość przy tej przysłonie jest znakomita w każdym fragmencie zdjęcia. Przysłona cztery wystarczy, by uzyskać klarowny obraz o silnych kontrastach i czwórka wyznacza granicę neutralności tego obiektywu.
Przy świetle dwa osiem i najsilniejszych kontrastach można zauważyć rozmycie świateł na krawędziach. Prawdopodobnie jest to związane z uproszczonym systemem przeciwodblaskowym. Kontrast ogólny jest jednak nadal bardzo wysoki. Problem ten znika zupełnie w scenach o umiarkowanym kontraście. Tutaj szkło zachowuje się znakomicie, pięknie separując plany. Duży kontrast, który oferuje obiektyw, pozwala osiągnąć świetną tonalność scen, które zawierają serię planów oświetlonych w sposób zróżnicowany. I raz jeszcze zdjęcie z czterema strefami świateł, które zostały oddane na materiale w sposób bardzo malarski. Wróćmy do przysłony cztery. Zdjęcie podobne jak już prezentowałem, lecz po świetlistych krawędziach nie ma już śladu. Przysłona cztery wymaga już mocniejszego rozsunięcia planów ze względu na mniejszą separację takich scen, które tracą nieco na czytelności, niepotrzebnie zasypując szczegółami tła. Co innego, gdy planom pomaga zróżnicowanie oświetlenia. Tło spoczywa w cieniu, podmiot zdjęcia w świetle i równowaga jest zachowana. Jeśli plany będą się znajdować w dużej odległości od siebie, nawet mocno przeszkadzający plan najbliższy ustąpi reszcie, zgrabnie się rozmywając. I na koniec przysłona cztery wspomagana oświetleniem bocznym o dużym kontraście. Czytelność znakomita, jak również równowaga tonalna. Ale to nie koniec. Obiektyw może pracować także z wybranymi współczesnymi systemami cyfrowymi. Spójrzmy na rezultaty takiej pracy z Canonem pięć D dwa. Przysłona pięć przecinek sześć oferuje lekką tylko plastykę, jednak obraz jest już wystarczająco przyjemny. Przy przysłonie cztery i płaskim planie otrzymujemy bardzo ostre rysowanie. Może poza samymi rogami, tutaj niesymetrycznie, co wynika z niskiej jakości adaptera do systemu E O S. Przysłona dwa osiem i sposób oddania nieostrości jest głównym atutem tego obiektywu i głównym powodem, by go mieć. Ale i dla samej ostrości dobrze być właścicielem tego szkiełka, o ile tylko adapter będzie spełniał założenia wymaganej dokładności. Każda z przysłon może posłużyć sprawie w inny sposób, a aparat cyfrowy pozwoli to sprawdzić bez jakichkolwiek kosztów. Yashica, mimo że jest systemem wymarłym, to kawał solidnego sprzętu, odstawiającego nie tylko rozwiązania radzieckie, ale i wschodnio-niemieckie. Jak każda wygasła marka, jest znacznie tańsza od Canonów serii A czy Olympusów O M, dając przy tym podobną jakość, a same obiektywy nadal mogą pracować bez przeszkód w części systemów współczesnych.